Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, pójść za nim, by łowić serca, nóż morzy prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Drodzy czciciele świętego Jana Pawła drugiego, słowem, które towarzyszyło całej historii świętego Jana Pawła drugiego, to było zdumienie. Świat się zdumiał, kiedy szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na balkonie przed Bazyliką Świętego Piotra stanął nie Włoch, tylko Polak, którego nawet nazwiska nie potrafiono tam we Włoszech wymienić, Wojtyła. Mówiono, że to pewnie jakiś murzyn, bo takie ma nazwisko. A ten, który został na konklawę wybrany i przybrał imię Jana Pawła drugiego, mówił wtedy: przybyłem z dalekiego kraju. Zdumiony świat wyborem papieża z Polski. A później, kiedy po wyborze przybywali tutaj do Wadowic dziennikarze, to oni nie kryli także swego zdumienia. Takie małe miasteczko nad Skawą wydało takiego papieża. Zdumienie. I to słowo zdumienie będzie dalej towarzyszyło, kiedy trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku ten, który znał się na niszczeniu człowieka, terrorysta Ali Ağca, strzelał I chciał zabić. A papież powie, Maryja mnie ochroniła. Zdumienie, że wyszedł z tego zamachu i że tyle lat później jeszcze kierował, mógł kierować Kościołem. Zdumienie po tym zamachu, które miało być śmiertelnym. A kiedy papież Jan Paweł drugi odbywał te liczne pielgrzymki, przeszło sto pielgrzymek do różnych stron Europy, świata, to tym pielgrzymkom zawsze towarzyszyło też słowo zdumienie. Zdumienie nad posługą tego papieża z Polski, tego papieża z Wadowic. Miał odwagę pokazać się jako słaby, a jednocześnie w tej słabości mocarz, duchowy mocarz. Powiem wam przy końcu, że jestem zdumiony, że was tylu tutaj jest. Nie liczyłem na to, że was tylu będzie. Zdumiony jestem, że macie wyczucie, że trzeba być, no w takiej chwili trzeba być. Jeśli się gromadzą w Rzymie, jeśli się gromadzą w Warszawie na Placu Zwycięstwa, w Krakowie przy oknie Ojca Świętego, to, to dobrze, że się w Wadowicach też gromadzą przy pomniku. Bardzo dobrze i bardzo wam dziękujemy za to. To są górskie okolice, to jest moje miasto,
Wadowice,
to jest wdzięczny
śpiew rzeki Skawy, to jest dom mój ukochany.
Okolica
ta jest bardzo miła, tu urodził się Karol Wojtyła. Mówcie sobie o tym mieście, co tam chcecie, ja nie oddam go za nic w świecie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Wszystkim Bóg zapłać serdecznie.
Bóg zapłać.